Ekipa R W A składa się z trzech osób. Mnie, czyli pierwszego reportera R W A, tego co robi tak naprawdę większość rzeczy, trzeciej reporterki R W A, która też, też tam była od początku, ale nigdy tam zbyt dużo nie robiła. Teraz to praktycznie nic nie robi, bo nie ma czasu, ale ona jest głównie właśnie odpowiedzialna za Kino Pivot oraz R W A Animation. No i jest też drugi reporter R W A, o którym pewnie wiecie, że istnieje, aczkolwiek nigdy nie widzieliście żadnych efektów jego działalności, bo po prostu w R W A woli pozostać anonimowy, ale Mikołaj, bo tak on ma właśnie na imię, ma bardzo fajną pasję, fotografowanie ptaków. I dziś zapraszam Was na galerię jego zdjęć. No i prócz tego, oprócz fotografa ptaków, jest też właściwie uznanym, mm, uznanym człowiekiem wśród ornitologów, nie tylko w województwie lubelskim, ale też w całej Polsce. Wygrał sporo konkursów oraz dokonał jednego niesamowitego odkrycia, ale o tym pod koniec w trakcie wielkiego finału. W takim razie zapraszam do oglądania. A, no i byłbym zapomniał, on ma swoją stronę internetową, coś takiego jak R W A, ale, ale to nie R W A. Ptaki w obiektywie się ta strona nazywa. Pewnie też słyszeliście o niej, bo kiedyś była w polecanych stronach na R W A, teraz już nie jest, ponieważ pracujemy nad e, nową jakby odsłoną tam zakładki polecane strony. E, no i właśnie e, nie tylko ma tą stronę, na której wiadomo są zdjęcia ptaków, ale też ma swoją stronę na Facebooku. Oczywiście wszystkie linki macie w opisie, serdecznie zapraszam. A my już lecimy tak naprawdę z tą galerią zdjęć, chyba że jeszcze o czymś zapomniałem.
No i cóż, na dziś to byłoby na tyle. Jeśli odcinek Wam się spodobał, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz zasubskrybować tego kanału i koniecznie wpadajcie na Facebooka Ptaków w Obiektywie y, oraz też na stronę Ptaki w Obiektywie. Wszystkie linki macie w opisie. Też wpadajcie koniecznie przy okazji na Facebooka R W A, na Pinteresta i bla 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 bla. W takim razie kończymy program. Tydyn, tydyn.